Dobra, Krzysztof.
O!
Kolejne awizo.
Masz. Czekaj, ja przejrzę to. Może jeszcze są, a, a wiecie to.
Tutaj pamiętasz co, pamiętasz co ci miałem pokazać, Krzysiek, o tym placu zabaw?
Czekaj, czekaj, ja przejrzę list.
Co po...
Tak, ale poczekaj na chwilkę, bo ja...
Dobrze, ja tylko chcę wstęp taki zrobić. Co,
Ja wiem, bo ja, ale ja chcę przejrzeć.
co prosiłem Meksykano o to, żeby powiedział, jak to było z tym placem zabaw. No i...
I czekaj, ale czekaj, ja muszę się...
Dobrze, no i znalazłem ten fragment i za chwilę to go puszczę.
Zaraz.
I ty się odniesiesz do tego. Posłuchasz i się, i się odniesiesz.
Nie ma więcej.
Już gotowy jesteś?
Dawaj.
Czekaj.
E, I dopiero wróci, jak zaspokoi swoje potrzeby. No i taki, taka jest moja rozkmina na temat, e, na temat e, Tomka.
Za chwilę będzie. Nie dotykaj ekranu.
Kolejna rzecz. Poruszony został temat. Nawet Aaron mnie poprosił o wyjaśnienie placu zabaw. Placu zabaw. Ten film nie będzie długi, bo ja źle się czuję, wiecie. E, placu zabaw, e, który powstał, który powstał e, na Szkolnej, naprzeciwko e, Konona.
Bo chlaś buteleczki. Źle się czujesz.
A się zaraz kichaj.
Nie przeciwko Konona, za mną.
Oj. E, naprzeciwko Konona chaty. No i Konon twierdzi i, i, i cały czas mówi, że to on tam zrobił ten plac budowy i on to wszystko, e, dzięki
On, on!
Posłuchaj, posłuchaj.
niemu to wszystko powstało, prawda?
Ja mu wierzę.
No i ja się zgodzę, ja się zgodzę z tym. Ja się zgodzę z tym jednym zdaniem, które ja wypowiem, że Konon tam nawet palcem tego nie dotknął. I pan,
A kto by drepnął ścieżki
pan nie kłam,
Słuchaj, posłuchaj.
zajebany?
pan tam nadzorowałeś, że pan tam chodziłeś, bo pan żeś łopatą nawet tam nie machnął, nawet pan żeś tego nie dotknął.
A ja nie muszę łopatą machać, ja tylko nadzór starczy, to kurwa.
Tej ziemi w ręku pan żeś nie trzymał, yy, żeby ten plac powstał. Także trele molele, srele i
Czekaj,
I?
Czy wiesz, że wychowanie dziecka może być łatwiejsze niż myślisz?
poczekaj. Bo to reklama. Zaraz ja pominę to.
Zadbaj.
srele i ludzi w bambuku robienie. Patrzcie, w jakim jestem miejscu. Podobne miejsce kiedyś było, jak chodziłem pić. Aż tak podobne, że mi się aż <laughs> skojarzyło z mostem przechodzącym nad torami, e, gdzie był też komin i to było na Starosielcach i to jest niedaleko Szkolnej. Ale numer, ależ podobne miejsce.
To komin z Pomaszu.
Ja pierdzielę. No raj, tylko siadać piwo pić. Ale ja żartuję, nie będę pił piwa tutaj.
Także, panie Krzysztofie, przestań pan kłamać. Pan faktycznie, może pan żeś jakieś pismo kiedyś wysłał. Być może tak było. Natomiast nie ma to nic wspólnego z angażowaniem się pana w plac zabaw, bo tam miało powstać boisko. Rozmawialiśmy o boisku, panie Krzysztofie. Pan pamiętasz? O boisku pan rozmawiał ze mną.
Eee, słuchaj, ja teraz odniosę to do jego.
O pił- boisku do piłki nożnej, a nie o placu zabaw. Także proszę w bambuko ludzi nie robić, bo pan żeś tam palcem nawet nie kiwnął. Co z tego, że żeś pan, panie Krzysztofie, pan chodził tam do tych budowlańców i sprawdzał, czy oni robią. Oni tam mieli swój nadzór, a pan żeś tam jak piąte koło wozu zamiast nadzorować, tylko przychodził, przeszkadzał i, i czepiał się o różne pierdoły.
Nie, nie przeszkadzałem, bo ja nie musiałem być tam e, bez przerwy.
A te ścieżki wydeptane, o którym pan mówi.
Ja e, zleciłem pismem i, i starczyło, kurwa, to im było.
Ścieżki, które żeś pan wydeptał ze świętej pamięci bratem, jak żeś pan nas
Bo...
Słuchaj.
zganiał, za to żeśmy w piłkę grali. Z kijami. Tak było, panie Krzysztofie. Nie biegał pan żeś z kijami, z, z pałami policyjnymi w dodatku, milicyjnymi.
O, kurwa, skąd ja miał pały?
Z pałami milicyjnymi.
Hajot i...
Żeś pan biegał za nami, jak żeśmy byli mali, jak żeśmy w piłkę grali.
Ajajajajaj, skąd ja miał? Chyba ty kurwa, dawałeś mnie.
I stąd te ścieżki potem wydeptywane.
Jeba.
Pan sam je wydeptał, oczywiście, ale przez jaki cel? Przez to, że pan nas ganiał tam. Także proszę jeszcze raz mówić, proszę nie okłamywać widzów, nie oszukiwać, bo to nie bo to brzydko, bo pan żeś z tym placem wiele wspólnego.
Jak chlaliście, kurwa, piwo, wódkę, wino, to ganiałem. Co, kurwa, będziecie chlać i kamieniami rzucać? I wyzywać e, matkę ojca?
Plan był taki, że tam powstawały bloki nowe i tak dalej, więc po prostu trzeba było zrobić w końcu jakiś, powiedziałbym, może brzydko to nazwę, wybieg dla młodych dzieci i tak dalej, i tak dalej.
Starszą osobę?
A to nic nie ma wspólnego z boiskiem piłkarskim, które żeś pan obiecywał i którego nie ma do tej pory. I nie będzie pewnie, bo już pan nic nie zrobisz w kwestii boiska piłkarskiego, a w piłkę nadal tam grać nie można, bo nie ma gdzie i nie ma jak.
Będzie, będzie. Będzie.
I to tyle mam do powiedzenia na temat e, na temat e, tego, tego zapytania od Arona. Kolejna rzecz. E, wyjaśnienie w końcu kwestii Tomka na zdjęciu,
Dobra, już daj. No to jak to w końcu? No to Meksykano powiedział, że ty czyniłeś.
E, nie, nie. Tylko ja znajdę pismo starodawne, jak chodziłem do...
gdzie major jest
No to on mówił, że pismo wystosowałeś, a nic więcej.
No, pisma, ale przepraszam bardzo.
I chodziłeś, tylko przeszkadzałeś. Proszę.
Nie przerywaj mnie.
Mów.
I niech, niech mnie nie nazywa, bo sam Menel od butelek. On nawet nie wie, jak ja załatwiłem mamy dla mamy mieszkanie w bloku.
A to, to na, dru na drugim filmie będzie. On też się odniósł do tego. O, mieszka o mieszkaniu na razie nie mów.
I wiesz, ee, ja nie musiałem tam być, powiem tobie. Ja nie musiałem tam być. Tam wyznaczona była osoba przeze mnie na zebraniu w zarządzie dróg, w zarządzie Urzędu Miejskiego.
Kierownik, który miał pilnować budowy. Sam przyszłeś, powiedziałeś, Jareczku, że zrób dla dzieci, niech nie siedzą na murkach, niech nie chlają, piwa, wódki, niech mają plac zabaw.
Wino się piło wtedy.
Piwo młodzież też piła.
Ale wino częściej. Tanie wino.
Przep- bo to było bełta.
No bełta.
Bełtę piliście. Myślicie, że ja nie wiem? Ja wiem, że bełtę chlaliście. Kupowali, bo bełta była najtańsza.
No to...
Ile kosztowała? Dwa z groszami bełta.
No ten, co kupował, to wie, bo ja nie wiem.
I wiesz, ja nie kupowałem, ale wiesz ci powiem, ee, było i teraz jest w sklepach, że jak wejdzie do sklepu, po prawej stronie jest alkohol od razu.
A dlaczego tam zawsze patrzysz? Ty taki zainteresowany tymi be, be,
A tak zainteresowany, w jakiej cenie jest.
bełty?
Bełty, nie bełty, ale ja nie kupuję bełtów. I alkoholu nie kupuję, ja tylko na ceny patrzę. Czy podrożeli? Piwo jak tanie dla was? Po dziś dzień tanie. Dwa złote.
Gdzie piwo dwa złote?
Przepraszam bardzo. Przynieść cenę? Nagrać? Na film? W Zodiaku?
A to kie...
W Zodiaku?
A gdzie? To ja ci zrobię zdjęcie jutro i pokażę.
Nie.
Bo ja sam nie wiem, ile kosztuje piwo nawet.
Bo przestałeś chlać?
No bo ja nie chlam.
Chlałeś?
<clears throat> Piwa nie chlałem nigdy.
Bełtę chlałeś.
A piwo może parę razy wypiłem.
Nie.
Bełty nie piłem. Bełty to kurwa pili, wiesz kto pił bełty.
Wiem kto. Nie musisz mówić. Menele. Trele. I wiesz?
To co z tym placem? To zrobiłeś ten plac, czy...
Tak, zrobiłem. Ja nie musiałem tam być.
To kto kłamie? On czy ty?
On.
On kłamie?
Niech on tyle pochodzi nogami do, do, zarządu,
No toż chodzi po lesie, nagrywa tobie.
do zarządu dróg, do urzędu miejskiego, PiS ponosić. Dlaczego, dlaczego mnie nogę od, odebrało?
Odchodzenia.
Od chodzenia, od jeżdżenia autobusami. Tak. List do koperty, torba ta, inna była ciężejsza, na plecy, poszedł. Jeszcze mama żyła. Krzysiu, nie rób, nie rób, bo tobie nie podziękują, jak ja odejdę. Tak jest. Widzisz? Czy wy, czy daliście plac, ten co ja nadzorowałem, bo ja nadzorowałem.
A to a niby boisko miało być. To dlaczego boiska?
Boisko tu miało być, naprzeciwko mnie.
To dlaczego nie ma jeszcze?
Będzie.
Kiedy będzie? W którym roku?
W tym roku.
W tym roku będzie jeszcze?
Tak?
Dobrze.
W tym roku będzie.
Trzymam za słowo.
Zobaczysz.
Zobaczysz.
Jarku Meksykanie, boisko będzie w tym roku. Słuchaj tutaj. Krzysiek się zarzeka.
I zrobię boisko, ale obawiam się robić boisko, bo jeżeli ja zrobię boisko tu, naprzeciwko siebie, to wiesz co będzie? Granda banda. Będą przychodzić z buteleczkami od piwa zwyż. Młodzież i będą chlali. I będą buteleczki gdzie? W ogródku moim.
No ale jak sport, to nie picie chyba, co?
Ja znalazłem z Rafałem. Gdzie stadion jest? Przy jakiej ulicy?
Jaka to ulica? Słoneczna.
No.
No.
Pojechaliśmy raz.
Aj dobra, nie opowiadaj.
Nie!
Odnieś się tylko, ja wiem, ty opowiadałeś, że tam beczki z piwem stały, tak?
Tak!
No bo ktoś może jest na meczu i ma ochotę zajść wypić piwko po meczu, czy tam przed meczem.
To nie powinno być.
Knajpy nie powinno być?
Powi- powinno od razu te beczułki być zabrane. Nie ma meczu. Nie ma, żeby ludzie nie widzieli reszta.
Żeby nie kusiło, tak?
Tak.
Po meczu, żeby nie kusiło.
Ani po meczu, ani w meczu, bo w meczu nie można, bo i zawodnicy. Czemu nasze, otwórz, zadam tobie, Jarek, pytanie, czemu nasi zawodnicy przegrywają? Dlaczego? Bo chlają.
Odpowiedziałeś na pytanie.
Bo chlają. Myślisz, że zawodnicy nie chlają? A jak nachlane są człowiek, to nie widzi piłki.
A jak księża nie chlają?
Co?
Księża nie chlają?
I księża chlają.
A jaka impreza była w Dąbrowie Górniczej? Dąbrowa Górnicza, słyszałeś?
Nie.
Zrobili na plebanii imprezę?
Nie.
Księża?
Nie.
Nocną? I zam- zamówili sobie chłopaka takiego, który tańczył.
Nie.
I go tam...
Naprawdę?
Tak.
Księża?
Tak. Aż...
I ty mi nie powiedziałeś?
A ty ja nie widziałeś w telewizji?
Nie.
No bo przed wyborami tego nie mówili. Aż tak go. No.
W Dąbrowie Górniczej?
Dąbrowa Górnicza, bodajże coś takiego chyba, no. To co, to, to w porządku?
Nie.
No to widzisz.
I powiem dla ciebie, Jareczku, nie ty Jareczek, a Meksykano, pamiętaj, że nie wystarczyło nadzorować z daleka. Ja nie musiałem chodzić przeszkadzać. Bo jak człowiek przeszkadza w budowie, to bardzo źle się robi. Bardzo źle. I powiem tobie, Jareczku, ja bywałem od czasu do czasu, patrzyłem, jak robią, rozmawiałem z kierownikami, rozmawiałem z prezydentem.
bo tu przyjeżdżą patrzeć. Tak! I mnie to wystarczyło. Ja nie musiałem siedzieć, brać stołek, krzesło. Panowie, ja tu będę siedzieć po cichu, a wy róbcie.
Czyli, czyli mam uwierzyć tobie, że ty nadzorowałeś i dzięki tobie powstało, te, powstał ten plac zabaw.
Nie! Tak! Zapytaj się jego.
Pytam się ciebie, Jarku.
Zapytaj, nie, daj mi kończyć. Zapytaj się jego, dla, dlaczego jego, on chwalił się, że on budowlany, budowlaniec. Dlaczego jego z roboty wypierdolili? Tylko to zadaj pytanie. Dlaczego? Za co? Za alkohol. Przychodzi jego kolega Jareczek, Meksykano, do, tu, na szkolną, pod bramę. Jeszcze mama żyła. Brat żył. I pyta się o ciebie, gdzie ty jesteś? A ty chodziłeś do Zodiaka.
Ja?
Nie, nie, Meksykano.
A, no, no.
To Meksykano wszystko. O tobie nie.
Dobra, no. Dobrze.
Ty wszystko. Ja?
No bo mi mówisz, patrzysz na mnie, mówisz, myślałem, że do mnie mówisz.
Ja pokazuję w ekran,
Dobra, no.
że ty, Meksykano, chodziłeś z buteleczkami z Zodiaka do domu na Boboli dziesięć. Mama chwaliła się, że budowlana. Dlaczego ja chcę zadać tobie pytanie? Dlaczego mama twoja ukochana nie miała toalety? A toaletę miała uuu, mój po dziś dzień to i to i stoi drewniany i można kurwa iść się załatwić. Tylko kupię zawiasy, bo drzwi zawiasy przerdzewiały, to kupię, podjadę i
O, zgasły.
co?
Kamery.
To musi zrobić.
No zaraz zobaczę, no.
I wiesz, jak takie budow...
O, już jest.
jak takie budow... może Sławek,
Nie, to coś przygasło. Aktualizacja jakaś idzie. Błąd systemu jakiś tam.
ale nie mrugnęło.
No i mów, do, dokończ.
I jeżeli taki chwalący, chwali pięta, to wiesz co, Jarek, dlaczego przyszłeś do mnie i powiedziałeś tak, te słowo? Krzysiek, zrób, zrób dla dzieci, żeby mieli gdzie siedzieć, nie, nie na murkach. Zrób. Dlaczego nie, nie napisałeś pisma żadnego? Dlaczego? Że taki ogier roi, ja Jareczek Meksykano. Dlaczego ciebie prywatny z roboty? Dlaczego?
Może nie nadawał się na robola, tylko na kierownika. A za dużo kierowników było.
Wiesz co?
No a ja skąd mogę wiedzieć?
On taki kierownik, jak jak ksiądz przy ołtarzu, wiesz. On taki kierownik, wiesz.
O, żeby on kierownikiem był. O ja, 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 ja. Wiesz co?
O, działa.
Dawno by fi wszystkie firmy, kurwa, po roz, rozpierdolili.
Dobra, to reasumując. Ty zrobiłeś ten plac.
Tak.
Dzięki twoim nogom powstał, pismom.
Tak. I tak dalej. Ja tego znajdę tam, bo tam jest pismo, leży w tamtym pokoju małym. Eee, znajdę. Poszu- pomożesz poszukać, bo będziemy tam robić. I wiesz, znajdę i ci pokażę, jak ja chodziłem, jak pisałem do zarządu dróg, do wszystkich. Jak nie, to wyciągnę z zarządu dróg, podjadę, napiszę, napiszę pismo, proszę mnie e, o wyciągnięcie pism, jak ja kierowałem do was o budowę placu przy ulicy Szkolnej w Starosielcach. I mnie przyślą to, wiesz, z archiwum przyślą, wiesz, nawet.
No dobra, no to sprawa wyjaśniona.
I nie pierdol, Jareczku Meksykano, że ty, kurwa, robiłeś. Dlaczego jeszcze raz zadaję tobie pytanie? I odpowiedź dla widzów, nie kłam tylko. Dlaczego ty chlałeś i chlasz po dziś dzień? Tak.
Nie kla.
On pierdoli, że nie chla. Ja wiem naprzód.
Dobra.
Tak.
To dziękuję za wyjaśnienie sprawy. Teraz będzie trochę ostrzej, bo on nagrał kolejny film do ciebie.
Dawaj.